Dzień dobry kochani. Dzisiaj kolejna świąteczna ozdoba. I tak, w temacie świąt pozostaniemy jeszcze, myślę, gdzieś do połowy grudnia, bo tak jeszcze od połowy grudnia do centralnie świąt będziemy mieli chwilkę, żeby coś porobić. Z małym wyjątkiem, bo kolejny film to będzie coś innego. Także jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, to zachęcam. A wracając do tej śnieżynki, potrzebujemy do jej wykonania kordonek i szydełko. I to jest w sumie wszystko, co jest nam potrzebne. Oprócz tego, no wiadomo, nożyczki, krochmal, coś, żeby rozciągnąć tą naszą śnieżynkę. A tak to jest wszystko, co jest nam potrzebne. Aha, jeszcze co do kordonka, to ja pracuję na tym kordonku i do tego szydełko jeden dwadzieścia pięć milimetra. Robiłabym szydełkiem jeden milimetr, ale gdzieś mi się zawieruszyło. Także jestem, kochani, skazana, <clears throat> przepraszam, na szydełko jeden dwadzieścia pięć. Także bierzemy się za szydełkowanie. Zaczniemy sobie od magicznego kółeczka. I jeżeli nie potraficie zrobić magicznego kółeczka, odsyłam Was do tego tutaj filmiku. Ogólnie w opisie wkleję Wam linki <clears throat> i do magicznego kółeczka, i do krochmalenia, metod krochmalenia, bo nie tylko krochmalem możemy krochmalić, i do Buy Coffee, gdzie możecie postawić mi wirtualną kawkę. Także wszystkie linki, kochani, będziecie mieli w opisie. I jak już będziemy mieli magiczne kółeczko gotowe, robimy trzy oczka łańcuszka. I to jest nasz pierwszy słupek. Następnie na naszym magicznym kółku robimy dwa słupki. Teraz trzy oczka łańcuszka, trzy słupki, trzy oczka łańcuszka, trzy słupki, trzy oczka łańcuszka, trzy słupki, kolejne trzy oczka i trzy słupki.
Kolejne trzy oczka łańcuszka. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć grupek naszych słupków i jeszcze szóstą grupkę trzech słupków musimy zrobić. Pierwszy, drugi i trzeci słupek. Teraz sobie zaciśniemy nasze magiczne kółko. Zrobimy trzy oczka łańcuszka i wbijemy się w górne oczko tego pierwszego słupka z oczek łańcuszka. I robimy tutaj oczko ścisłe i pierwsze okrążenie mamy gotowe. Drugie okrążenie zaczynamy od tutaj trzech oczek łańcuszka. I to jest nasz pierwszy słupek plus jeszcze jedno oczko. Następnie przechodzimy tutaj na łańcuszek, gdzie robimy trzy słupki, pięć oczek łańcuszka i trzy słupki na tym samym łańcuszku, gdzie poprzednie słupki. Raz, dwa i trzy. Oczko łańcuszka. I przechodzimy na kolejny tu łańcuszek, gdzie zrobimy trzy słupki, pięć oczek łańcuszka i trzy słupki. Raz, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć oczek i trzy słupki. Jeden, dwa i trzy. Oczko łańcuszka. I przechodzimy na kolejny tu łańcuszek, gdzie znów wykonujemy trzy słupki, pięć oczek łańcuszka i trzy słupki.
Oczko łańcuszka. Na kolejnym tu łańcuszku z poprzedniego okrążenia robimy znów trzy słupki, pięć oczek i trzy słupki. Oczko łańcuszka. I na kolejnym tu łańcuszku trzy słupki, pięć oczek i trzy słupki. Jeden, dwa i trzy. Oczko łańcuszka. I został nam tutaj ostatni łańcuszek, na którym wykonamy najpierw trzy słupki, pięć oczek łańcuszka i dwa słupki. A dwa, ponieważ tutaj jeden zrobiliśmy na samym początku z oczek łańcuszka. Raz i dwa. Oj. I dwa. Teraz wbijamy się w raz, dwa, trzy, w trzecie oczko łańcuszka, w ten pierwszy słupek. Raz, dwa, trzy. Robimy oczko ścisłe i przedostatnie okrążenie mamy zakończone. Ostatnie okrążenie zaczynamy od pół słupka. Tutaj zaraz na tym jednym oczku, które nam zostało. I tutaj robimy półsłupek. Następnie przechodzimy na łańcuszek i na tym łańcuszku tutaj robimy najpierw sześć słupków. Teraz pikotek z pięciu oczek łańcuszka.
Jeden słupek, pikotek z siedmiu oczek łańcuszka, jeden słupek, znów pikotek z pięciu oczek, prawie się udało, cztery, pięć i sześć słupków. Teraz półsłupek tutaj na jednym oczku między słupkami i przechodzimy na kolejny tu łańcuszek, gdzie robimy sześć słupków, pikotek z pięciu oczek łańcuszka, słupek, teraz pikotek z siedmiu oczek łańcuszka, pięć, sześć, siedem, słupek, pikotek z pięciu oczek łańcuszka, sześć słupków, trzy, cztery, pięć, pięć i sześć.
I teraz półsłupek tutaj między słupkami. I znowu przechodzimy na łańcuszek, gdzie robimy sześć słupków, pikotek z pięciu oczek, słupek, pikotek z siedmiu oczek, słupek, pikotek z pięciu oczek i sześć słupków. I znowu półsłupek tutaj na oczku. I tak, kochani, przerabiamy jeszcze drugą tutaj naszą połowę dokładnie. Tak samo obrabiamy każdy jeden łańcuszek. I jak już obrobimy wszystkie tutaj łańcuszki, to wbijamy się w ten pierwszy półsłupek, który na samiusieńkim początku wykonaliśmy i robimy w nim oczko ścisłe, zamykające, czyli z oczkiem łańcuszka na końcu. Następnie sobie ucinamy tą niteczkę, wyciągamy ją i tak, jeżeli chcecie, tak dla waszego, waszego, dla bezpieczeństwa waszej robótki możecie sobie wszyć tą niteczkę tą i tą, ale ja tego nie robię, bo przyklejam ją na krochmalu. Ale tak jak mówię, jeżeli chcecie takie mieć stuprocentową pewność, to śmiało możecie wszyć tą, te niteczki w pracę. I jak już mamy gotową naszą śnieżynkę, zamaczamy ją w krochmalu. Bardzo dokładnie. Wszystko musi być tutaj namoczone.
A następnie będziemy sobie rozciągać tą naszą śnieżynkę. Ja sobie pozwolicie tylko przetrę troszeczkę dłonie. I tak. Ja mam tutaj styropian. Wy możecie mieć tekturkę lub cokolwiek, na czym można rozciągnąć tą naszą śnieżynkę. I tak na środku sobie chwytam. Następnie te dłuższe pikotki po dwóch stronach. Następnie tutaj resztę tych długich pikotków. Tak, jak sobie już rozciągniemy te sześć najdłuższych pikotków, patrzymy, czy mamy w miarę równo tą gwiazdkę. Bo teraz jeszcze sobie spokojnie możemy ją poprzepinać. I jak już uznamy, że jest ok, to przypinamy sobie resztę tych pikotków. Następnie sobie odstawiamy to jakieś suche, ciepłe miejsce. Ja sobie odkładam na kaloryfer i zostawiamy najlepiej na całą noc, żeby to rzeczywiście solidnie wyschło. A później możemy się cieszyć gotową śnieżynką. Mam nadzieję, kochani, że dzisiejszy film Wam się podobał. Jeżeli tak było, będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę, suba na tym kanale oraz dzwoneczek. Ja Wam bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego i powodzenia.